Czy jest pan dumny, zadowolony z siebie, że nakreślony przez pana dwa lata temu scenariusz wyłączenia państwa z użyciem Związku Nauczycielstwa Polskiego w tej chwili z, raczej z gorszym niż z lepszym skutkiem, ale jest wdrażany e, bardzo intensywnie?
Szanowna pani redaktor, ja nie mam takiego wpływu na Związek Nauczycielstwa Polskiego, żeby im móc dyktować jakiekolwiek działania, niezależnie od tego, że strajk nauczycieli jak naprawdę, i to z powodów zupełnie niepolitycznych, tylko czysto płacowych, jest tutaj uzasadniany, pominąwszy oczywiście to, co firmuje pani minister Zalewska, czyli tak zwaną antyreformę edukacji, która wprowadza ogromne, ogromne zamieszanie, ogromny bałagan w tym systemie. Jeżeli chodzi o mój tekst, był to tekst publicystyczny, jak najbardziej ja się z niego nie wycofuję, jak najbardziej on pomimo prób cenzury jest dalej dostępny w internecie i chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ też na dzisiejszej rozprawie, która się zakończyła naszą wygraną, pan pełnomocnik, jeden z pełnomocników Gazety Polskiej również mijał się z prawdą, ponieważ ocena sądowa już nastąpiła.
Czyli duma jest generalnie.
Wcześniej dwukrotnie ministrowie spraw zagranicznych, pan Waszczykowski, jego następca, aktualny minister pan Czaputowicz, próbowali wprowadzić komisarza do fundacji na podstawie ustawy o fundacjach, powoływali się na bliżej nieokreślone ataki personalne i właśnie owo rzekome wezwanie do niepłacenia podatków zawarte w moim tekście. Takiej oceny już prawomocnej na chwilę obecną dokonał Sąd Rejonowy w Warszawie rok temu, potem kilka miesięcy temu, uznając, że to jest działalność publicystyczna, jak najbardziej zgodna z wolnością, z normami wolności słowa, które gwarantuje konstytucja. Także ten spór już wygraliśmy i o tym chciałbym przypomnieć też wszystkim, którzy tak jak pan minister Dworczyk, serdecznie namawiam, spotkajmy się w sądzie, złóżcie wniosek o delegalizację fundacji. Już dwa razy przegraliście.
Dlaczego państwo nie staracie się y, o status y, y, pożytku publicznego, które rozwiałoby wszelkie wątpliwości co do transparentności finansowania państwa fundacji?
Nie jest, nie rozwiałoby to żadnych wątpliwości, pani redaktor, o ile ja się orientuję. Rozważaliśmy to, nie staramy się natomiast ze względu na to, ponieważ konstrukcja władz fundacji jest taka, że ja będąc w Radzie Fundacji, a moja małżonka będąc w zarządzie, to jest to, co wyklucza aplikowanie o status organizacji pożytku publicznego. Tak jest prawo w Polsce skonstruowane, a my obydwoje jesteśmy tutaj zaangażowani.
Czyli po prostu, po prostu to, że jesteście państwo małżeństwem, jest alibi dla państwa za tym, żeby nie móc się starać o transparentność fundacji.
Tak, jesteśmy, jesteśmy małżeństwem. Nie jest, nie jest żadnym alibi. To, że jesteśmy małżeństwem, wyklucza, żeby się starać o status organizacji pożytku publicznego. Jeżeli chodzi o transparentność fundacji, mam nadzieję, że Państwo uczciwie zmontujecie te materiały.
No, to jest jedyny sposób, to jest jedyny sposób na to, żeby fundacja stała się w pełni transparentna, jeśli chodzi o finansowanie.
To nie jest jedyny sposób, ponieważ fundacje w Polsce nie mają obowiązku publikowania swoich darczyńców. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że tego nie robi wiele organizacji, być może nawet większość, aczkolwiek nie liczyłem. My to robimy, my to robimy od wielu lat. Detaliczne listy sponsorów naszej fundacji, włącznie z nami, włącznie z bratem mojej żony, którego też dotyczyło wiele kontrowersji, są na stronach fundacji publikowane. Największe emocje znowuż i sztucznie kreowana afera zaczęła być tworzona wokół tego latem dwa tysiące siedemnastego roku.